No i ostatnie chwile przed sadzeniem nowych plantów. Dzisiaj jest poniedziałek, w piątek mają być. Czyli rozkładamy maty z granulatem, substrat perlite. W paletach przygotowane po 70 sztuk. Szefu chyba w zeszłym roku ładnie, w tym roku, sorry, ładnie zarobił, bo kupił dobrej jakości, fajnie opakowane. Poprzednio mieliśmy takie, że trzeba było je tam układać, klepać i tak dalej, żeby to się ładnie porozbijało. Teraz jest normalnie przygotowane elegancko. No sprawa jest prosta, no co, no położymy w odpowiedniej odległości. Tu akurat tego nie widać, bo mnie kamerka nie objęła, no ale w każdym razie musimy włożyć tak wężyk, żeby cały ten kroplomierz plastikowy wszedł tam do środka, żeby nam, jak już woda pójdzie, ciśnienie wody nie wyrzuciło tego kroplomierza. No i co? Woda zostanie puszczona. Te całe, tak zwane, nazywamy pampersy, nasiąkną, zostaną wypełnione wodą, ten granulat wszystko przyjmie. Później część tej wody zostanie opuszczony i to wszystko. No na co zwracamy uwagę? Zwracamy uwagę na to właśnie, żeby to były te kroplomierze włożone do końca, no i żeby te pampersy były rozłożone równo, żeby nie przytkały kanalików, którymi ta woda jest odprowadzana do rynienek. Fajna, lajtowa robota. Najgorsze tylko jest to, że jest zimno bardzo rano, tu mamy z góry, widzimy, zimno rano jest i trochę marzniemy.